Siemanko, e, dzisiaj odcineczek z magnesu. Jesteśmy pod takim wiadukcikiem. Tradycyjnie ze mną Łukasz, albo raczej tradycyjnie ja z nim. E, połowimy sobie, wyjdzie coś ciekawego, to się włączę.
Tam coś jest.
No tu coś jest. To coś bardzo dużego. Tutaj mi się udało to trochę podnieść, wiesz? I chyba będę tego po kawałku wyciągać. Jakiś kawałeczek blachy i drobnica. Dzięki, Łukasz. I to tak fest. Ale mam to złapane na kamerze. Ja ci udowodnię ze wszystkich filmików, że ty na moje życie czyhasz. I tak właśnie w taki sposób można pozbyć się konkurencji. To niby kolega, niby ten. I kolejna drobnica. Miejscóweczkę. Na tamtym miejscu na pięć rzutów miałam dwa zaczepy, brawo ja.
Co?
Mówię, że na tamtym miejscu na pięć rzutów miałam dwa zaczepy, brawo ja. Jesteśmy w takim ładnym miejscu, a tu pozostałości po starym moście. Porzucamy sobie tutaj, zobaczymy, zobaczymy co wyjdzie. Przed chwilą wpadł gwóźdź kolejowy, a teraz takie drobniejsze gwoździki. Więc coś tu jest, coś tu jest.
Następny rzucik. Ale bardzo, bardzo fajna miejscówka, taka spokojna i wyciszająca, nie? A teraz wlatuje coś takiego, tylko dlatego, że jest owinięte drutem. To jest od słupów energetycznych, z tego co kojarzę. A tak to powiem wam, że no za wiele to tu nie wychodzi. Za wiele to tu nie wychodzi. Teraz wytargałam coś, co po prostu widziałam, że leży. Tak mi się wydawało, że to jest złomiks. I zobaczymy. Oczywiście, że tak. I teraz taki kawał złomiksa. I hyc do wiadereczka. Chyba coś ciągnę. Oczywiście, że tak. I taki trochę jak klin taki. Tak. I kawałek blaszki. I hyc. Zmieniliśmy znowu miejsce, ale tu mi się podoba. Tu mi się podoba. Taki mostek. I wiesz, co jest piękne? Tu nie ma Larsenów. <laughs> No właśnie, tu nie ma Larsenów, więc może tym razem coś z tego wyjdzie. Eee, I nie będzie to jedno wielkie faux pas. Dobra, działamy. Słuchajcie, ja coś wyciągam i to coś większego. Kurwa, nie wiesz. <laughs> Ja coś wyciągałam, ale spadło. Ja się do tego nie nadaję zupełnie, nie? Będzie coś srogiego. No. I chyba sobie będę to holować do brzegu.
O!
No i mam w końcu dzisiaj porządnego fanta, nie?
Kij do hokeja.
Mam w końcu dzisiaj porządnego fanta. Nie to co do tej pory. Ja mogę tu zostać, nie? Znaczy, nie mogę tu zostać, ale fajna miejscóweczka.
A oprócz tego wielkiego jeszcze reszta zegarka.
Co ty dajesz? Mm.
To od zegarka jakiegoś.
O, widzę, że masz wystrzałowy czwartek, yy, środa.
Nie wiem, o co tu chodzi, ale to jest porozrzucane wszędzie.
A wiesz, że ja, ja kilkadziesiąt sztuk w Stargardzie tego wyłowiłem.
Nie speed.
Szukaj pistoletu.
Ciekawe. Szukam.
I tu też jest z tyłu.
Wiem, ale ten z tyłu to jest na C O dwa. Generalnie zastanawiam się, o co tu chodzi, bo ty masz tam też trochę.
No.
I tak będziesz dzwonił, i tak będziesz dzwonił, więc... Ależ tu są przyłapania. Ależ tu są przyłapania. No. No dawaj, dawaj. Coś podnoszę. Coś podnoszę. I to jest coś dużego. Słuchajcie, holuję aż tam ze środka tutaj na brzeg. Nie wiem co to. O, już wiem. Ja pierdzielę. Dobrze, że masz flexa. No tak z cztery metry ma. Opa. I tak jak mówię, dobrze, że Łukasz ma flexa, bo byłaby lipa straszna. Taki długi, zbrojeniowy pręt.
No, znaczy benzynę.
Był, yy, była klamka samochodowa. Tu może leżeć jakiś wrak.
Silnik czy coś.
Wrak jakiś i resztki jeszcze z niego.
Tak, tak, bez szarpnięć.
Mhm.
Puściło.
Puścił.
Który puścił?
Twój.
No to by było na tyle dzisiaj.
Kończymy na dzisiaj. Generalnie to był zwariowany dzień bardzo. Eee...
Słuchajcie, ciepło.
Łukasz nałapał, Łukasz nałapał i ja też trochę fantów mam.
Tyle.
Też trochę fantów mam. Eee... Większość widzieliście generalnie. No i ta piękna skrzynia biegów, którą Łukasz już wam pokazuje. Którą Łukasz wyciągnął dzięki pomocy panów. No i, i, i. I na pewno tu wrócimy. Prawda?
Tak jest.
A teraz uciekamy, bo na niebie dzieje się coś dziwnego, tak jak widzicie. Zostawiajcie lajeczki, subskrybujcie kanał, wpadajcie do Łukasza. U niego ta relacja na pewno będzie wyglądała dzisiaj imponująco.
You shall not pass.
Do zobaczenia, do następnego.